Swetry tym razem w takim rozmiarze XL, a nawet większym. Marina Rinaldi, Patrizia Aryton, Deni Cler, MaxMara. I zaczniemy od tego swetra, to jest Marina Rinaldi. Sweter w kolorze niebieskim, ale z takim jakby woskowany, z lekką srebrną taką poświatą. Tutaj ma aplikację z koralików, jest bardzo fajny, taki mięsisty, konkretny. Tam jest kaszmir, chyba w 5% wełenka, bardzo miły w dotyku. Na przecenie jest na 599 zł teraz. I myślę, że to spokojnie właśnie będzie XL, nawet podwójna XL, ale możecie to też nosić w mniejszym rozmiarze jako taki oversize. Z tyłu już nie ma tych aplikacji. Z tyłu jest gładki. Tutaj granatowa MaxMara, wełna dziewicza, bardzo miły w dotyku sweter, granatowy kolor, kołnierzyk taki szerszy, z szerszym rękawem. On jest jeszcze nowy z metką, kosztuje u nas 499 zł, jego oryginalna cena to 1240 zł, więc jest to naprawdę fajna okazja. Podana jest L, ale to jest oversize, więc spokojnie na XL też będzie pasował. To jest super sweter, ponadczasowy, taki klasyczny. Tutaj mamy Marinę Rinaldi, już takim też bardziej oryginalnym wzorze. On jest bardzo miły w dotyku. Myślę, że ma jedwab w składzie. Tutaj w tej części są takie czarne kryształki. To będzie spokojnie XL, podwójna XL. Myślę, spokojnie rozmiar 44 będzie pasował. 599 zł. Bardzo miły w dotyku sweter. Tutaj także z taką lekką poświatą Deni Cler, sweterek z taką lekką srebrną nitką, ale on też ma taki perłową poświatę. To jest taki szerszy fason z krótszym rękawem. Podana jest XL, to jest bodajże wiskoza, żeby Was nie skłamać, zerkniemy tutaj, tak. XL i cena 349 zł. Tak wygląda z tyłu. On się będzie ładnie, ładnie tak wzdłuż sylwetki układał. Kolejna granatowa rzecz, Patrizia Aryton, też bardzo przyjemny granatowy kardigan, z takich grubszych, ze złotymi guzikami. To jest merino wool. Bardzo miła w dotyku wełenka. Tutaj jest taki szerszy splot na rękawach. Podana jest L, ale to spokojnie XL, nawet większy rozmiarek będzie pasował. 379 zł. Tak wygląda z